Tegoroczny turniej czterech skoczni, rozgrywany tradycyjnie na obiektach w Oberstdorfie, Garmisch-Partenkirchen, Innsbrucku i Bischofshofen, będzie dla europejskich skoczków szansą na rewanż za Igrzyska Olimpijskie w Nagano. Czy w tym roku zawodnicy zaskoczą nowymi rozwiązaniami technicznymi? Dziś o 14:30 zapraszamy na konkurs rozgrywany w Innsbrucku.
A ta Lusia, co tam mieszkała? Mieszka jeszcze?
Mieszka.
Miała takie fajne dwa warkucycki. Ech, nawet myślał ja, żeby się ożenić.
Może dobrze, że ty tego nie zrobił.
A dlaczego?
Dzięki temu ja się z nią ożeniłem.
Nie nerwuj się!
Piotr Gąsowski, Wojciech Malajkat, Zbigniew Zamachowski i Piotr Polk w kolejnym odcinku Taksówki Jedynki. Trzeci Król. Dziś 21:05.
Zbliża się południe, zapraszam Państwa do Watykanu na modlitwę na Anioł Pański.
Dopo la pioggia di ieri ancora un cielo sereno, serenissimo su piazza San Pietro in attesa del pontefice.
W pierwszą niedzielę ostatniego roku drugiego